Witam wszystkich. Chciałem podziękować za te wspaniałe 7 lat spędzonych w Rzeszowie, gdzie znalazłem swój dom, gdzie chcę osiedlić się. Za te wspaniałe chwile, które przeżyłem przez te 7 lat. Bardzo cieszy mnie to, że uczestniczyłem w budowaniu tej drużyny i byłem na początku. Chciałem podziękować Adamu za to, że pozwolił mi i dał szansę zagrać w tym klubie, że chronił przez te 7 lat. Chciałem podziękować kibicom, którzy byli zawsze ze mną i to wsparcie czułem zawsze, nawet w tę ciężką chwilę, w którą dostałem kontuzji, ale było tych za 7 lat pozytywnych dużo emocji niż gorszych. Też dziękuję bardzo za wsparcie, za wiarę, i że wrócę i że byliśmy razem. Chciałem też podziękować za tych antykolegów, którzy też motywowali mi za to, kiedy mogłem poddać się i miałem już słabszy moment, okres psychiczny. Słyszałem te słowa, które już nie wierzyli we mnie i stawiali krzyżyk na mnie. I mi to bardzo motywowało i po prostu dodawało siły, że chciałem sam sobie udowodnić nie im, a tylko samemu sobie. Też im bardzo dziękuję. Dziękuję też również sponsorom, którzy bez was też nie było takiego poziomu tej drużyny i na pewno wy robicie wkład w tą drużynę i to my jak zawodnicy, tak samo jak kibice też muszą to wszystko cenić, że mają taką drużynę, dzięki też wam. Chciałem podziękować zarządu klubu za to, że też dbali o mnie, pilnowali mi, żeby nie popełniłem jakieś błędy i wspierali mi. Bardzo dziękuję za to. Dziękuję za owocową współpracę z sztabem szkoleniowym. Dziękuję również zawodnikom, którym wspieraliśmy wzajemnie w ciężkiej chwili. Oczywiście są różne momenty, ale jeżeli wyciągnąć z całego sezonu, czy z 7 lat, zawsze jakoś wychodziło na plus. I chciałem też podziękować za nabranie doświadczenia, bo też uczyłem się od różnych sytuacji i też dziękuję wam za wsparcie, za to, że mogłem z wami grać i przeżyć wspaniałe chwile. Na pewno będę kibicował i Resovia zawsze zostanie w moim sercu. Życzę Asseco Resovii Rzeszów w następnym sezonie, żeby Ten sezon był najlepszy z całej historii Resovii. Omijanie tej kontuzji i nieprzyjemnych sytuacji, które po prostu wyeliminują zawodników, no i dużo emocji pozytywnych i ten zespół, który teraz zbudowali, na pewno potrafi wiele. Jeżeli będą całością, to ich czeka dużo sukcesów. Dziękuję bardzo.
Asseco Resovia, kapitan Olieg Achrem. Wraca po kontuzji.